65 lat i 12 milionów sprzedanych egzemplarzy, z czego 2 miliony tylko w poprzedniej generacji. Oto szósta generacja Volkswagena Transportera.
Historia Volkswagena Transportera zaczęła się tuż po II wojnie światowej, kiedy to holenderski handlowiec podczas wizyty w Wolfsburgu natrafił na zmotoryzowaną platformę transportową zbudowaną w oparciu o Garbusa. Słusznie założył, że na rynku jest miejsce na tani pojazd do przewożenia ludzi i towaru. W ciągu paru lat na podstawie jego rysunków powstał tak zwany ogórek T1, nazywany typ 2, bo typ 1 to był właśnie Garbus. T1 produkowany był w Brazylii do 1975 roku, ale w Europie w 1967 roku na rynek trafił model T2. Samochód nieco urósł, miał panoramiczną szybę, pojawiły się nowe, większe i mocniejsze silniki. W Ameryce Łacińskiej i Południowej Afryce dostępna też była wersja T2C z odrobinę podniesionym dachem. Przez wiele lat produkowany w Brazylii T2 pozostawał ostatnim modelem Volkswagena z silnikiem chłodzonym powietrzem. T3 produkowany był w latach 1979-1992. Był bardziej kanciasty, pojawił się w nim opcjonalny napęd na wszystkie koła. Był to też ostatni transporter z napędem na tylną oś i silnikiem z tyłu. W T3 dostępne było wspomaganie kierownicy, klimatyzacja, elektryczne i podgrzewane lusterka. Oczywiście opcjonalne. T4 to pierwszy z transporterów produkowanych także w Polsce. Silnik umieszczony został z przodu, napęd przeniesiono na przednią oś. Dostępna była też wersja z napędem na wszystkie koła. Gdyby ktoś chciał zaszaleć, dostępne też były sześciocylindrowe silniki benzynowe i pięciocylindrowe diesle. T5 wszedł do produkcji w 2003 roku i dostępny był w ponad 100 kombinacjach nadwozia, długości rozstawu osi, napędu, wysokości i tym podobne. T6 zastąpił go w roku 2015. Tak jak dotychczas modele T są dostępne w trzech wersjach: jako samochody użytkowe, jako osobowe limuzyny do użytku służbowego oraz prywatnego oraz jako samochód rekreacyjny. Modele te można dopasować do konkretnych potrzeb, wybierając jedną z dwóch wersji różniących się rozstawem osi lub jedną z trzech wysokości nadwozia. Do tego wiele silników i tak mamy ponad 500 odmian transportera.
Nisko hamulec ręczny. To jest pierwsza rzecz, która rzuca się w oczy. No i jestem na ulicach Sztokholmu. Postanowiłem zrobić wyjątek od swoich zwykłych jazd testowych, nie nagrywać się poza miastem, tylko właśnie nagrać się w mieście. Dlaczego w mieście? Dlatego, że to jest duży samochód.
Transporter, Volkswagen Transporter jest samochodem, który ma około 5 metrów długości. Zajmuje dużo miejsca. Z jednej strony jest dobra widoczność, ale z drugiej strony pytanie, jak tym samochodem manewruje się właśnie w warunkach miejskich. To oznacza też, że sporo będziemy stali. O, ale już się zmieniło światło i ruszamy. Do mojego celu mam jeszcze około 40 km, więc mam nadzieję, że zdążę w międzyczasie coś nagrać. Ok, to jest bardzo wysoka wersja wyposażenia, to jest ta piękna dwukolorowa wersja z czerwonymi dodatkami w środku. Ten samochód bardzo, bardzo mi się podoba. Podobno u dealerów są mieszane reakcje na ten biało-czerwony samochód, ale mnie on się podoba i gdybym miał wybierać transportera, to właśnie chciałbym go w takim niecodziennym ubarwieniu. Przed chwilą jechałem po autostradzie i na autostradzie wyprzedzał mnie transporter starszej generacji, ponieważ jesteśmy w Szwecji. W Szwecji trzeba jeździć bardzo, bardzo przepisowo, bo tu mandaty są wyjątkowo drogie i to już od przekroczenia 1 kilometr. Coś, co w Polsce nie mieści się w głowie, że o 1 kilometr ktoś przekroczy limit prędkości i już od razu ktoś mu walnie mandat 200 euro. <laughs> No właśnie, a w Szwecji da się i wszyscy jeżdżą ostrożnie i kiedy jest napisane 30 km na godzinę obok szkoły, to wszyscy jadą 30 km na godzinę, nikt nie trąbi, nikt nikogo nie pogania. Wszyscy jadą na jednym wózku. Wracając do tego transportera, który mnie bardzo, bardzo powoli wyprzedzał na autostradzie, zerknąłem sobie spokojnie na jego deskę rozdzielczą przez okno i jego deska rozdzielcza była o wiele bardziej zaśmiecona. Tu było dużo różnych guzików, pokręteł i tak dalej. W tym transporterze udało się to zminimalizować. Tu mam kilka pokręteł do klimatyzacji, ekran nawigacji i właściwie to wszystko. Ok, tu jeszcze mamy przyciski. Ten samochód jest nawet wyposażony w magnetyczne zawieszenie, także mogę sobie ustawiać tryb komfortowy, sportowy, normalny, ale to wszystko jest bardzo ładnie uporządkowane. Dużo schowków, schowek na szczycie deski rozdzielczej, schowek tu na telefon. W Szwecji nie wolno trzymać telefonu w ręku. W Polsce teoretycznie też nie, ale jakoś nie zwracamy na to uwagi. Kolejne dwa schowki po tej stronie. Coś, co bardzo lubię w samochodach, to podłokietnik. Zresztą mam podłokietnik z tej strony i gdybym bardzo chciał, to mam jeszcze drugi podłokietnik z tej strony, także mogę sobie już tak siedzieć. No ale to już jest lekka przesada, szczególnie że tu mamy bardzo szeroki parapet. <laughs> Tak, to już jest takich wielkości, że można mówić o parapecie. Zegary standardowe jak z Volkswagena, pomiędzy nimi wyświetlacz, który pokazuje nam wskazania z nawigacji, komputera pokładowego i tak dalej. Jechałem już tym samochodem poza miastem, po autostradzie, teraz jadę po mieście.
Auto jest bardzo komfortowe, natomiast coś, co zwróciło moją uwagę, ten samochód jest jednak duży i ma bardzo lekki układ kierowniczy, bardzo czuły jak na tak duży samochód, przez co bardzo łatwo jest zjechać ze swojego pasa, szczególnie kiedy jedziemy tym samochodem te 90-100 km na godzinę, bo kiedy jadę sobie 50 przez miasto, to nie ma problemu. Piękne okolice, nawiasem mówiąc. Piękne. Mógłbym się tu przeprowadzić, gdyby nie te mandaty. Tym samochodem nie manewruje się specjalnie trudno, zresztą można do niego zamówić czujniki parkowania, można do niego zamówić kamerę cofania, ten samochód ma to wszystko, ten samochód ma nawet aktywny, adaptacyjny tempomat, także na autostradzie ustawiam prędkość, odległość od poprzedzającego mnie pojazdu, jadę <laughs> zgodnie z przepisami i zgodnie z prędkością innych pojazdów, które w danym momencie znajdują się na drodze. Fotele są wygodne. Myślę, że mógłbym spokojnie spędzić na nich dłuższy, dłuższy czas, wybrać się na jakąś dłuższą podróż. Skrzynia biegów, no tu mamy 7-stopniowe DSG dwusprzęgłową, ale oczywiście może być też normalna 5- lub 6-stopniowa przekładnia w zależności od wersji silnikowej. Tu pod maską najmocniejszy diesel. Jeśli zaszłaby taka potrzeba, to niezależnie od wersji silnikowej i skrzyni biegów można też zamówić sobie napęd na wszystkie koła 4Motion. Zużycie paliwa, bo pewnie to Was interesuje, w tym mocnym dieslu dwulitrowym. Zużycie paliwa od startu, czyli zresetowałem zużycie paliwa, kiedy ruszyłem w trasę, 5,9 litra. To jest cykl, nazwijmy to mieszany, bo powiedzmy od ostatnich 20-30 minut jadę po mieście. Z tego, co słyszałem od ludzi na prezentacji, to nie ma problemu z zejściem poniżej obiecywanych przez Volkswagena 5,5 litra na setkę. <laughs> W każdym razie nie w Szwecji, gdzie jeździ się ostrożnie. Dla kogo to samochód? Na pewno dla przedsiębiorcy, chociaż nie w tej wersji wyposażenia. No i na pewno dla rodziny. Ta wersja wyposażenia już spokojnie nadawałaby się dla rodziny, czy nawet dla powiedzmy jakiejś firmy, gdzie wozi się klientów, chociaż wydaje mi się, że nieco starsze dzieci nie obraziłyby się za taki układ foteli, jaki tu mamy z tyłu. Widoczność. Mam dwa olbrzymie lusterka. Te lusterka zostały obniżone, co podobno nadaje temu autu bardziej dynamiczne proporcje, bla, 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 ale chodzi o to też, żebyśmy widzieli inne samochody, które są nieco niżej. Olbrzymie, szklane powierzchnie z tyłu, także z widocznością nie ma problemu. No i jeszcze ta wspomniana kamera cofania, która też Pomaga tym samochodem manewrować. Bardzo doceniam praktyczne rozwiązania, to, że tu wszędzie jest miejsce na napoje, na telefon, jest się czego złapać, jest jak wejść, jest dobra widoczność. To wszystko bardzo, bardzo mi się podoba. Żeby nie było, że jeżdżę tylko najbardziej wypasionymi wersjami Volkswagena Transportera, postanowiłem spróbować, jak jeździ się wersją taką najprostszą. Najmniejszy silnik, paka z tyłu, obciążenie. Muszę tylko załadować bagaże. Jedziemy. No dobrze, teraz dla odmiany wziąłem sobie najprostszą wersję z paką z tyłu. To jest samochód prawdopodobnie produkowany w Polsce pod Poznaniem. 75 koni, diesel, pięciobiegowa skrzynia manualna. No i dobrze, pewnie słyszycie, że jest o wiele głośniej. Ten hałas głównie jest słyszalny za mną, ja go słyszę za sobą. To są prawdopodobnie zawirowania powietrza za tą krótką kabiną. Na pace mam w tej chwili jakieś obciążenie, prawdopodobnie kilkaset kilo, tak żeby poczuć, jak się jedzie takim samochodem. No i powiem szczerze, że kiedy jedziemy autostradą z prędkością 100 km na godzinę, bo tyle można jechać na tej autostradzie, ten samochód jakoś ciągnie. Kabina, no ta kabina nie jest już tak przyjemna jak w Multivanie. Te plastiki są o wiele twardsze, to wszystko jest takie troszkę, troszkę drapiące, ale jest bardzo solidnie poskładane. Widać, że jest to ta sama konstrukcja, guziki są w tych samych miejscach, po prostu tych guzików jest trochę mniej. Są inne lusterka, większe lusterka pionowe. Dzięki temu zdecydowanie lepiej widzę, co się dzieje na przykład z kołami, co ułatwia manewrowanie. Tu nie będzie kamery cofania, tu będę musiał bardziej polegać na lusterkach. Z innych ciekawostek, tu mam zainstalowany jakiś taki licznik. Prawdopodobnie jest to infrastruktura pod podłączenie na przykład tachometru, bo podejrzewam, że ten samochód może już łapać się na kategorię powyżej 3,5 tony i tu może być potrzebny tachometr. Schowki już nie są zamykane, poza tym jednym po stronie pasażera. Fotele są z czegoś takiego plastikowego, prawdopodobnie łatwo się to sprząta. Natomiast ciekawostka to jest taka jak gdyby plecionka, więc podejrzewam, że w gorące dni człowiek nie przykleja się tak do tego siedzenia. Oczywiście tu już nie ma tempomatu, tu już nie ma tych wszystkich gadżetów, ale jest port USB i jest wejście na jacka 3,5 mm, także mogę posłuchać sobie muzyki. Natomiast tak jak w Multivanie, o czym Wam wspominałem, także tu przy wyższych prędkościach bardzo lekki układ kierowniczy, bardzo łatwo zjechać z pasa. Nowy Volkswagen Transporter, bardzo praktyczny, bardzo fajny samochód. Samochód, który można skonfigurować do firmy, samochód, który można skonfigurować dla rodziny.
Halt, die Sau soll nicht wieder mit!
A czy ty masz jakieś doświadczenia z minivanami w rodzinie lub firmie? Daj mi znać w komentarzach pod filmem. Subskrybuj, oceniaj, dziel się moimi testami. Nowe odcinki w każdy piątek. Dzięki za odwiedziny i do zobaczenia następnym razem.
Was glauben Sie, wie stolz der Xaver ist?